Dobry wieczór Państwu. Na pewno bardzo słaba pierwsza połowa. Przyjechaliśmy do Lublina w trudnej sytuacji. Przegraliśmy dwa mecze nieznacznie, grając bardzo poprawnie w obronie, natomiast bardzo nieskutecznie w ataku. Mieliśmy no, problem z tym. Natomiast przed tym meczem byliśmy pod presją, niewątpliwie. Wiedzieliśmy, że teren jest gorący, bo Lublin u siebie gra bardzo dobrze i stawia naprawdę wysoko poprzeczkę. Być może nie poradziliśmy sobie z tą presją w pierwszej kwarcie, w pierwszej kwarcie i w drugiej przede wszystkim. Bardzo zła druga kwarta, bardzo zła druga, druga kwarta, bardzo niezrozumiałe dla mnie straty w sytuacjach bardzo prostych, niewymuszone przez przeciwnika. Porozmawialiśmy sobie w szatni, wytłumaczyliśmy sobie pewne rzeczy i rozpoczęliśmy, że tak powiem, grę od początku. Wróciliśmy do gry w trzeciej kwarcie. Natomiast to, co stało się w czwartej, to myślę, że świetna obrona. Nie pozwoliliśmy na łatwe punkty, nie pozwoliliśmy na ponawianie gry przede wszystkim drużynie Lublina, bo na przestrzeni całego spotkania gospodarze zebrali nam bodajże kilkanaście piłek w ataku. Z tego zdobyli siedemnaście punktów z ponowień. To był problem numer jeden. W ostatniej kwarcie nie pozwoliliśmy na to, zdecydowanie lepiej graliśmy pod tablicą, ale sami prosiliśmy się o kłopoty. Ważny rzut Kuby na kilkadziesiąt sekund przed końcem meczu postawił nas w bardzo dobrej sytuacji. Niestety nie wykorzystaliśmy dwóch rzutów wolnych i tutaj było potrzebne, potrzebna była odrobina szczęścia. Jak się okazało, dobra defensywa nie pozwoliła na rzut z otwartej pozycji, no i myślę, że jesteśmy zwycięzcami. To pierwszy mecz w tym sezonie, który wygraliśmy. Jestem pewien, że to jest początek następnych naszych wygranych. Dziękuję.
No potrzebowaliśmy tego zwycięstwa, naprawdę. Pierwszy, pierwszy, pierwsza kolejka, wiadomo, inauguracja. Mecz wyglądał jak wyglądał. Też mieliśmy szansę tam na zwycięstwo, ale się nie udało. Kolejny u siebie z Toruniem. Po tych dogrywkach zabrakło nam na pewno konsekwencji. Także dzisiejszy mecz na pewno pomógł całej drużynie w to, że kolejny mecz może być dla nas lepszy. Na pewno przyjdziemy, podejdziemy do tego meczu bardziej, bardziej pewni siebie, będziemy wiedzieć, już dzisiaj było widać, że tam ta obrona już w tej drugiej połowie była lepsza, byliśmy agresywniejsi, nie zbierali tych piłek w ataku. No, no najważniejsze, że, że, że wygraliśmy, że, że odnieśliśmy to zwycięstwo, bo będę się powtarzał, no, potrzebowaliśmy tego, tego bardzo mocno, tego zwycięstwa.
Podsumowanie dzisiejszego meczu.
Co podsumować, przegraliśmy wygrany mecz. To, co powiedziałem przed sezonem. Wolę brzydko wygrywać, brzydko grać i wygrywać, aniżeli grać ładnie, dobrze i w końcówce przegrać mecz. Drugi mecz u siebie przegraliśmy w ten sam podobny sposób. Mamy bilans zamiast trzy jeden, mamy jeden trzy. Bijemy się w następnych meczach. Nie możemy spuszczać głów. Mam nadzieję, że zawodnicy cały czas będą wyciągać wnioski z tych porażek, bo na pewno mocno bolą, mnie boli, zawodników też na pewno boli. Mam nadzieję, że w następnych meczach, w tych końcówkach poprawimy swoją skuteczność i swoją kontrolę nad tym, żeby mecze, które są w naszych rękach, wygrywać.
Um, <clears throat> uh, we played really well on um, on defense. Um, it's just that we led the whole game. We have to finish out games. We have to learn how to finish games. Um, we did it once before with the first game. We let it slip away with us in the last two minutes, and we did it again here. Um, I wanna say because the team young, but no, we still that's that's no excuse. We still have, we have to in the last two minutes we have to really execute. You feel me? Like we have we, we have to execute. We have to listen to coach and execute. And we ain't we didn't we didn't do that tonight. But um, for thirty-eight minutes we played good. We just have to finish the last two minutes.
Potrzebujecie tłumaczenia? Nie potrzebujecie.